Vlogmas.
Dzisiaj przyszła ochota na słodkie śniadanie, więc mam kakałko. I co? Bierzemy święta w słoiku, bierzemy nutellę, mam dwie pajdy i smacznego. No i fun fact, za każdym razem jak robię sobie śniadanie na słodko, to mam takie, kurczę, przydałoby się zjeść coś zdrowszego, ale jak już wgryzam się w tą bułę z nutellą, no mają mnie, no niestety, mają mnie w sidła. Ogólnie ja jestem osobą, która uwielbia planować. Uwielbia planować, tam ja zrobię to, tamto, pojadę tu, tam. No a potem się okazuje, że na przykład wolałam pospać godzinę dłużej. Dzisiaj było to samo. Ustawiłam sobie budzik na dziewiątą. Położyłam się w miarę wcześnie, o dwunastej. Eee, bo jeszcze coś tutaj się kręciłam w domu, jak wróciłam. No i sobie ustawiłam ten budzik. Mówię, wstanę o dziewiątej. Podniosłam się o dziewiątej czterdzieści. Bo ja mam coś takiego, że jak wiem, że mam trochę czasu przed pracą, no to przecież mogę poleżeć. No przecież mam tyle czasu. No a tak naprawdę nie jest, bo miałam zrobić obiad na dzisiaj. Ja zrobię dopiero obiad wieczorem, jak wrócę z pracy. Eee, znaczy obiad, obiad do kolację i obiad dla siebie na sobotę do pracy. Tak, ja w sobotę też pracuję. <laughs> No i tak to wychodzi właśnie, że jest już dziesiąta trzydzieści. Ja za czterdzieści minut wychodzę. E, czas się ogarnąć. Wyszły mi dzisiaj jakieś strasznie dramatyczne brwi. No cóż, jakoś to przeżyjemy. Zaczął mnie dzisiaj boleć brzuch, no tak kminie, że to pewnie okres. I nie mogłam sobie dzisiaj podarować Max Burgerka na przerwie. Chciałam wam ponagrywać jakieś ładne przebitki, dodać muzyczkę, żeby było świątecznie, ale nie pykło. Wróciłam z pracy i tak sobie przejrzałam snapa. Wyświetliły mi się wspomnienia. Strasznie lubię w ogóle te wspomnienia na Snapchacie. Dwa lata temu byłam na najlepszym koncercie na świecie. Jeżeli nie znacie zespołu A J R, to polecam wam posłuchać. Jedna z najpopularniejszych ich piosenek to Weak.
W E A K się pisze. To jest trzech braci. Oni robią w ogóle jakieś cuda z muzyką. Robią podkłady na Loopstation. Pokazywali nawet procesy tworzenia niektórych piosenek właśnie na tym koncercie. Wrzucali do metalowej miski jakieś monety, stukali jakimiś zamkami, suwakami, tam robili różne dźwięki i powstaje z tego piosenka. Kumacie to? Także A J R polecam bardzo. Będzie też, wiem, koncert w Polsce w przyszłym roku. Oczywiście się wybieram. No i fajnie tak sobie powspominać, ale że to już dwa lata? Ja to pamiętam tak wyraźnie, to był taki super wieczór. Powtórzyłabym to najchętniej, no. Jeszcze chcę Wam coś dzisiaj pokazać, bo jaram się jak mały dzieciak. Uwaga. Tadam! Po prostu jak ja zobaczyłam premierę tych butów na stronie, no nie mogłam się oprzeć i wreszcie będę miała jakieś porządne buty na zimę, bo zawsze były kupowane po taniości i zawsze po dwóch sezonach były już do wywalenia. Te są skórzane, są piękne, wiem, że muszę o nie dbać strasznie, bo są białe, ale no, czy one nie są śliczne? Tak się prezentuje bucik. No jest mega fajna i gruba podeszwa. Troszkę niestety są drogie, ale warto, moim zdaniem warto. Mam Air Force'y zwykłe i już wiem, jakie one są wygodne i wiem, czemu tak często ludzie je kupują. A tutaj jest wersja zimowa i jestem zakochana. Ja już wykąpana w łóżeczku. Jakoś tak mnie do spanka goni, mimo że jest dopiero w pół do jedenastej. Umyta, pachnąca, więc szczęśliwa. W ogóle możecie mi pisać w komentarzach, co byście chcieli w tych vlogmasach widzieć, bo ja parę pomysłów mam, ale może jest coś takiego, co mogłabym dla Was zrobić, żeby Wam umiliło dzień. Zdecydowałam, że jutro na przykład pokażę Wam moją wieczorną pielęgnację. Co Wy na to? Ale jutro właśnie będzie głównie taki odcinek, bo mam dziewięć godzin w pracy, no i zobaczymy, o której po prostu uda mi się to wstawić. Ale będę robiła wszystko, co w mojej mocy, żeby było jak najwcześniej. Teraz się z Wami żegnam. No i co? Do jutra!
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting a ting a ling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.